Brawo, brawo, pany! Idziemy dalej! Brawo!
Mecz Szydłowianki z drużyną Orzeł Wierzbica zakończył się 2-2. Jak pan skomentuje dzisiejszą potyczkę?
Zaangażowanie po dwóch stronach. Uważam, że byliśmy zespołem dużo lepszym, graliśmy w piłkę, ale <clears throat> sytuacja na 2-1, gdzie sędzia dyktuje kuriozalnego karnego, po prostu nie ogarnia meczu i to tyle o sędziemu, bo na to szkoda jakiegośkolwiek prądu. Natomiast my mogliśmy mecz skończyć już w pierwszej połowie i temat meczu był zamknięty.
Cisza! 21.
Sędzio, to jest czerwona kartka!
Kurwa, to jest niesportowe zachowanie!
To jest czerwona kartka!
Panie sędzio! To jest niesportowe zachowanie!
To jest czerwona kartka!
Panie sędzio, to jest niesportowe zachowanie, to jest czerwień od razu! Dobra, panowie!
Ale co panowie, to jest czerwona kartka!
Panowie! Sędziuję już, proszę! Już odchodzimy! Już decyzja jest, odchodzimy!
Co to jest ta decyzja?
Panie trenerze, zaraz pan kartkę dostanie!
A, to lepiej trenerowi dawać kartkę, nie?
Dawaj, dawaj!
Jest! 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 Myślę, że obydwa zespoły znają się już jak przysłowiowe łyse konie i myślę, że będzie to podobny mecz o podobnym ciśnieniu. Są to derby tutaj regionu i my tutaj nie zostawimy pola, Wierzbica na pewno też i będziemy walczyć o wyjście o rundę dalej.